W poniedziałek dwudziestego czwartego sierpnia odbyła się dwudziesta trzecia nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej.
Otwieram nadzwyczajną dwudziestą trzecią sesję Rady Miejskiej w Kozienicach.
Obrady prowadzone były w trybie zdalnym i trwały kilka minut.
Proszę Państwa, proponowany porządek sesji nadzwyczajnej.
W porządku obrad znalazła się jedna uchwała wprowadzająca zmiany do wieloletniej prognozy finansowej gminy Kozienice na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego.
Punkt pierwszy, otwarcie obrad. Punkt drugi, przyjęcie uchwały w sprawie. Punkt dwa jeden zmieniający, tak jak na papierze.
Jak wyjaśnił burmistrz Piotr Kozłowski, zmiany dotyczą między innymi wprowadzenia dwóch nowych zadań.
Proszę Państwa, sesja nadzwyczajna, tak jak Państwo macie w uzasadnieniu, natomiast powiem może parę słów, bo też słuchają nas mieszkańcy.
Pierwsze związane jest z planowanym złożeniem wniosku do rządowego programu Kolej Plus na budowę linii kolejowej w Kozienicach.
W zeszłym roku informowaliśmy o tym, że wstępnie podpisaliśmy list intencyjny z P K P w zakresie realizacji inwestycji polegającej na budowie kolei.
List intencyjny w tej sprawie został podpisany z P K P w ubiegłym roku. Drugie zadanie związane jest ze złożeniem wniosku na dofinansowanie ekologicznego projektu w dwóch kozienickich szkołach, jedynce i czwórce, związanego z budową edukacyjnych stref zielonych.
Jesteśmy teraz na etapie kolejnym.
Po wyjaśnieniach uchwała w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Kozienice została przyjęta jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Czy czternaście głosów za uchwała została przyjęta.
Na retransmisję obrad zapraszamy do kroniki w najbliższy weekend dwudziestego dziewiątego i trzydziestego sierpnia.
Dziękuję Państwu bardzo. No cóż, proszę Państwa, przeszliśmy w takim razie do końca.
Sesja dostępna jest też w internecie na stronie Urzędu Miejskiego w w w kropka kozienice kropka p l oraz na kanale YouTube Kozienickiego Domu Kultury.
Punkt trzeci. Chciałem podziękować serdecznie. Zamykam obrady dwudziestej trzeciej sesji Rady Miejskiej w Kozienicach. Dziękuję bardzo.